Cześć, z tej strony Numizmatyk III RP. W dzisiejszym filmiku chciałbym Państwu pokazać monetę, która upamiętnia polską reprezentację olimpijską z Pekinu z roku 2022. Moneta ta nie należy do żadnej serii, jest to temat indywidualny. Nominał tej monety to jest 10 zł. Wykonana ona jest ze srebra o próbie 925. Średnica tej monety jest charakterystyczna dla 10 złotówek, czyli to jest 32 mm. Waga 14,14 grama. Wykonana jest stemplem lustrzanym, co widać. O rancie gładkim, bez żadnych dodatków. Wielkość emisji to było 15 tysięcy sztuk. Data emisji to był 20 stycznia 2022 roku, a cena emisyjna monety wyniosła 160 zł. Jeżeli chodzi o rewers, który Państwo teraz widzą, u góry stylizowana zawodniczka reprezentacji łyżwiarstwa szybkiego, czyli short track, na lodowisku, wzdłuż lewego brzegu od dołu ku górze. Półkolem napis Polska Reprezentacja Olimpijska. U dołu z prawej strony na wyodrębnionej płaszczyźnie półkolem napis Pekin 2022 oraz poniżej logo Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Tutaj. Jeżeli chodzi o awers, tutaj mamy z lewej strony na wyodrębnionej płaszczyźnie wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Poniżej ukośnie wzdłuż połączenia dwóch płaszczyzn oznaczenie roku emisji 2022. Wzdłuż lewego brzegu od dołu ku górze półkolem napis Rzeczpospolita Polska. Z prawej strony na tle wyodrębnionych płaszczyzn wizerunek pawilonu modlitwy o urodzaj, będącego jednym z budynków Świątyni Nieba w Pekinie.
U dołu napis 10 zł. Projektantem rewersu i awersu był pan Sebastian Mikołajczak. Monetę kupiłem, że tak powiem, nie planowałem jej kupować, ale udało mi się wylicytować, bo czasami po prostu jak osoby dużo monet wrzucają i są monety w gradingu, w maksymalnej nocie, tak jak ta moneta, to ja po prostu wrzucam jakąś tam kwotę minimalną i a nuż się uda. I to jest właśnie ten a nuż się uda i właśnie to jest ten przypadek. Udało mi się tą monetę wylicytować za 250 zł. Uważam, że biorąc pod uwagę samą cenę gradingu, to cena tej monety jest bardzo niska. Udało mi się ją bardzo dobrze zdobyć. Moneta, jeżeli chodzi o samą tematykę, nie jest zbytnio popularna, choć są osoby, które rzeczywiście są grona ludzi, które na przykład zbierają tylko monety, które nawiązują do olimpiad i różnych wydarzeń sportowych. Mam takich kilku znajomych, którzy mają monety tylko wyłącznie o takiej tematyce. Ja jak <laughs> kupiłem tą monetę, udało mi się ją kupić, to od razu dokupiłem jeszcze kilka monet właśnie, jeżeli chodzi o olimpiadę. I rzeczywiście to jest fajne, fajne do budowania kolekcji. Ma fajny temat, naprawdę. Tak jak byłem kiedyś u znajomego i właśnie pokazywał mi te monety, które ma na poszczególnych, co olimpiadę, co wychodzą, i letnie, i zimowe, to naprawdę prezentuje się to bardzo fajnie. Rzeczywiście bardzo fajny pomysł do zbierania. Powiem Państwu, że jeżeli ktoś się jeszcze interesuje różnymi sportami, to naprawdę świetny temat do zbierania monet i posiadania takiej właśnie kolekcji. Bardzo fajne, więc także polecam. Sama moneta jest wykonana fajnie, podoba mi się. Podoba mi się ta dynamika jakby przedstawienia tutaj tej postaci. Bardzo fajnie. Jest duża powierzchnia lustrzana, co widać, fajnie się mieni, odbija. Nie jest tu przesadzone, jeżeli chodzi o rewers. Jeżeli chodzi o awers, dodali taki delikatny akcent, wydaje mi się, nawiązujący do lokalizacji olimpiady. Jest to właśnie ten wizerunek pawilonu z Pekinu. Taki uważam, że taki smaczek, taki elegancki. Nie jest też to jakieś właśnie zbytnio przesadzone. Moneta jest wykonana poprawnie. Tak jak mówię, ja ogólnie, biorąc pod uwagę, że to jest temat indywidualny, ja raczej bym jakoś specjalnie nie kupił, ale tak jak mówię, kupiłem ją, że tak powiem, przez przypadek. Udało się w bardzo dobrej cenie. Nie żałuję absolutnie.
Tak jak mówię, szczerze chyba będę starał się pomału same te monety właśnie, które przedstawiają tematykę olimpiad, zdobyć. Ich za dużo nie ma, więc może mi się uda, żeby skompletować sobie taki malutki, taki malutki zestaw, taką kolekcję. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy posiadacie tą monetę. Co o niej sądzicie, co sądzicie o takich tematyce i takie zbieranie, czy może zbieracie. Ogólnie bardzo fajna, przyzwoita, bardzo fajna moneta. Jeszcze raz druga strona. Naprawdę bardzo fajna. A w tym filmiku to wszystko. Dziękuję. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz do komentowania filmiku.